Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj przeniesiemy się ponownie do Włoch. Mianowicie dzisiaj przygotujemy sobie pesto ze świeżo zerwanej bazylii z przepysznym domowym makaronem. Bardzo proste i szybkie w przygotowaniu danie, nawet z tym własnoręcznie robionym makaronem zajmie Wam około 15 minut, jeżeli się sprężycie i będziecie mieli naprawdę ostre tempo. Na samym początku zapraszam Was jeszcze na kuchmi.pl. Tam oczywiście znajdziecie wszystkie przepisy, które ja przygotowuję i które Wy przygotowujecie, bo również i Wy możecie tam dodawać swoje przepisy. Link oczywiście w opisie oraz w komentarzu. Zachęcam Was również do odwiedzenia mnie na Instagramie oraz Facebooku. Tutaj na dole Wam się wyświetlają nazwy, a wszystkie linki również znajdziecie w opisie. Tymczasem zabierajmy się za przygotowanie przepysznego jedzonka. Moi drodzy, rozpoczynamy przygotowanie pesto. Pesto, jak sami wiecie, prawdziwe składa się z bazylii, orzechów pini, jednak ja orzechów pini nie mam, używam orzechów nerkowca. Możecie sobie gdzieś zamówić, dostać może w większych sklepach orzeszki pini, wtedy użyjcie właśnie tamtych. 3 ząbki czosnku, oczywiście oryginalny parmezan. Parmezan znajdziecie na winotoskanii.pl, linki oczywiście w opisie. No i sok z połowy z cytryny. Liści bazylii mam tutaj naprawdę sporo. Zerwałem ją sobie z ogródka, a więc trudno mi ocenić to na pęczki. Ale myślę, że jest tutaj liści jak z dwóch doniczkowych bazylii, które to możecie dostać gdzieś w sklepie. Bazylia trafia do misy miksera, do misy blendera. Do tego od razu trafiają orzeszki, czosnek. Odkrawam sobie również kawałki parmezanu. Myślę, że startego parmezanu około 50 gramów będzie tutaj potrzebne. Ja wkładam wszystko od razu do blendera. On bardzo fajnie nam wszystko zmiksuje. Nie może oczywiście w tym wszystkim zabraknąć oliwy z oliwek, oczywiście dobrej jakości. Kilka łyżek, 5-6 trafia od razu na samym początku do misy blendera. Zawsze możemy sobie później to jeszcze rozwodnić, dodać nieco oliwy z oliwek. Wyciskamy również sok z połowy cytryny. Trafia tutaj również odrobina soli. Pamiętajcie, że parmezan jest słony, a więc bardzo delikatnie potraktujmy to wszystko solą. No i zaczynamy blendować.
Pesto gotowe, moi drodzy, blendowanie zajęło dosłownie 30 sekund. O taką konsystencję mi chodzi. Ja lubię bardziej takie gęste, aniżeli rzadsze pesto. Zwłaszcza, że całe to pesto otuli nam za chwilkę świeżo robiony makaron. Tak jak widzicie, jest dosyć gęste. Jeżeli chcecie rzadsze, tak jak mówiłem przed chwilą, dodajcie sobie oliwy. Jest naprawdę aromatyczne, przepyszne. Niezwykle pachnie podczas takiego przygotowania takiego makaronu. Kolor również jest piękny. Odstawiamy i zabieramy się za makaron. Moi drodzy, przygotowujemy makaron. Makaron klasyczny, prawdziwy. Nic, tylko mąka i jajko. 100 gramów mąki na jedną porcję makaronu w zupełności mi wystarczy. Do tego jedno jajko, oczywiście wyszorowane, wyparzone. Wąchamy, czy aby nie jest zepsute. Wszystko jest ok. Wrzucamy do mąki. Najpierw wstępnie wszystko wyrabiamy łyżką czy też widelcem i za chwilę przekładamy na blat, ugniatamy jednolitą kulkę, odstawiamy na 10 minut, aż ona sobie wypocznie i zabieramy się za rozwałkowywanie. Moi drodzy, blat obsypuję delikatnie mąką. Ciasto jest wyrobione, jest naprawdę delikatnie, odpoczęło sobie około 10 minut. W tym czasie przygotowałem maszynkę do makaronu. Najpierw sobie delikatnie taką jedną małą kuleczkę makaronu rozpłaszczam, aby lepiej przeszła przez wałki maszynki. Oczepujemy, wkładamy wałki i ponownie raz, dwa wałki i wałkujemy na grubość około 2 mm. Na maszynce jest to numer 6. Pamiętajcie tylko, żeby za każdym razem, jak wyjmiecie sobie, albo co drugi raz z maszynki, delikatnie opruszyć mąką taki płat makaronu, ponieważ nie chcemy, żeby nam się nic tutaj posklejało. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie się prezentuje. Cyk, cyk.
I ostatnie wałkowanie. Jak sami widzicie, przygotowanie takiego makaronu to jest banalnie proste. Samo wałkowanie w takiej maszynce trwa dosłownie kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. W zasadzie wszystko mamy gotowe. Spójrzcie tylko, jak to się prezentuje. Za chwilę obsypię taki płat mąką. On ma dobrze około metra długości. Bardzo delikatne, smukłe i jedwabiste ciasto. Rozkładam je sobie tak, aby nam się tutaj nic nie poplątało na długość stołu. Będę przygotowywał papardelle z pesto, tak więc jest to ten najszerszy, albo ten jeden z szerszych makaronów. Delikatnie sobie obsypuję całość mąką, tak żeby nam się tu nic nie skleiło. Nie będę przepuszczał już tego przez maszynkę, tylko zawijam sobie tego tutaj przepuszczał przez maszynkę, a zawinę sobie po prostu taki makaron w rulon, jak widzicie, i wytnę makaron nożem. I taką rolkę kroję sobie na makaron o szerokości około centymetra do półtorej. O właśnie. Ostry nóż, szybkie, pewne cięcia. Makaron jest gotowy, moi drodzy. Teraz go sobie tylko należy rozplątać. Pięknie wygląda. Będzie długi i pyszny. Odstawiamy go sobie dosłownie na czas wstawienia wody na palnik do lekkiego osuszenia. Oczywiście wszystkie teraz te roleczki musicie sobie rozprostować, delikatnie przesypać mąką, aby nam się nie posklejały i zabieramy się już za wykańczanie dania. Makaron świeży gotujemy dosłownie bardzo krótko, taki cienki to już na pewno około 2 minutek w zupełności wystarczy. Nie przecedzamy go sobie specjalnie, przekładamy do miski, w której za chwilę będziemy mieszać go w całości z powstałym przed chwilą pesto. Makaron gotowy, mieszamy tylko delikatnie nasze pesto i na taką porcję 100-gramową makaronu myślę, że takie dwie łyżki, 2,5 w zupełności tego pesto wystarczy. Możemy sobie kapnąć tutaj odrobinę wody z gotowania makaronu. Bardzo fajnie to rozrzedzi i skomponuje nasze całe danie. Mieszamy delikatnie, żeby nie porwać tego przepysznego i delikatnego makaronu. Spójrzcie tylko, jaki piękny kolor powstał. Niesamowicie wszystko pachnie. Ta bazylia naprawdę jest obłędna, nieziemska. Jeżeli nie lubicie, jeżeli może nie jedliście kiedykolwiek takiego dania, polecam Wam spróbować. Naprawdę nie robi się tego długo, a jeżeli użyjecie gotowego makaronu, bądź zrobicie go sobie wcześniej, ususzycie, to już naprawdę chwila, moment, 5 minutek i macie taki obiad gotowy. Wykładamy sobie to teraz wszystko na talerz. I tak oto, drodzy, prezentuje się to przepyszne pesto, pesto papardelle. Na wykończenie listko bazylii. Trochę, żeby zaznaczyć, że ta bazylia się tutaj znajduje, ale chyba to już przecież widać. Kilka dosłownie plasterków cienkich parmezanu, świeżo właśnie teraz ukrojonego. Myślę, że tyle wystarczy. No i kilka dosłownie tych orzeszków nerkowca. Jeszcze je sobie tak delikatnie połamię i gdzieniegdzie rozsypię. Tak to wszystko, moi drodzy, wygląda. Tak się prezentuje. Tak jak mówię, nie jest to trudne danie, nie wymaga ono jakichś nie wiadomo jakich umiejętności, a naprawdę smak jest nieziemski. Jedyne co, to musicie mieć bardzo dobre składniki. Bazylia świeżutka, najlepiej sobie z ogródka wyhodujcie, bądź od jakiegoś sprawdzonego ogrodnika kupcie. Te z marketów, no to są, można powiedzieć, takiej podrzędnej jakości, dlatego jeżeli chcecie dobrze zjeść, musicie sobie sami to zrobić, że tak powiem. Makaron świeży, przepis banalny, jajko, mąka. Na samym końcu zapraszam Was jeszcze do subskrypcji tego kanału. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek, abyście byli na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. Odwiedzajcie mnie na Instagramie, tam jest więcej inspiracji, oraz na kuchni.pl i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.